Moi drodzy, na początku chciałem wam bardzo podziękować za aktywność pod ostatnimi filmami, ale wiem, że potraficie być jeszcze aktywniejsi, także moi drodzy, teraz każdy zjeżdża tam na dół i zostawia łapkę w górę, tym bardziej, że w tym odcinku zobaczycie naprawdę masę kontentu. Ostatnio wypełniliście cel na streamie, więc zaczniemy od umówionego challenge'u, w którym to albo wygrywam szesnaście meczów FUT Champions, albo quickselluję losową kartę z mojego składu. Po sprawdzeniu się w tym wyzwaniu otworzymy oczywiście nagrody za FUT Champions. Później przejdziemy do zrobienia paczki z ikoną Prime World Cup lub M I D osiemdziesiąt osiem plus. Następnie otworzymy paczkę za trzysta pięćdziesiąt ka ze sklepu. No a dodatkowo jeszcze mój klub zasili moja pierwsza ikona TOTY. Także jak widzicie, drodzy widzowie, naprawdę wydarzy się dużo. Wy pamiętajcie o tym, żeby subować kanał, koniecznie dzwoneczkiem, nie przegapić kolejnych filmów i streamów. Jedna z większych promocji na FIFA Coins właśnie trwa. Czekają na was kody rabatowe, karty do wygrania oraz nowość. Kupowałeś regularnie coinsy na Super Coinsy w dwa tysiące dwudziestym drugim roku i nic nie wygrałeś? Takie osoby mogą zyskać szansę na nagrodę pocieszenia w postaci jednego z dziesięciu pakietów darmowych trzystu tysięcy coinsów. Szczegóły promocji TOTY w opisie. Polecam. No i okej, moi drodzy, zaczynamy od razu z grubej rury, czyli od challenge'u szesnaście winów FUT Champions albo Quicksell losowej karty z pierwszego składu. W tym momencie mamy bilans trzynaście trzy, czyli szanse na te szesnaście winów są. Mam już przygotowane koło fortuny, które wylosuje nam ewentualną kartę, którą będę musiał squicksellować, aczkolwiek mam nadzieję, że nie będzie ono potrzebne. Jeżeli chodzi o nasz skład, to nie zmienia się on od ostatniego odcinka. Nadal naszą główną gwiazdą oczywiście Karim Benzema TOTY, testowany w tej lidze weekendowej. Mam nadzieję, że nie stracę Francuza, mam nadzieję, że nie stracę żadnej karty z mojej jedenastki. No a teraz lecimy już z pierwszym spotkaniem. Skład przeciwnika niechcący przeskipowałem, mam nadzieję, że mi to wybaczycie. Przypominam, mamy bilans trzynaście trzy, czyli na ostatnie cztery mecze musimy wygrać trzy spotkania. Dobra, spokojnie sobie pogramy trochę tą piłką. Fede Valverde, Q L, piękne podanie, Kylian Mbappé i tam była kosa, panie sędzio, tak jest. To jest rzut karny i tylko teraz proszę, wykorzystajmy go, bo to może być bardzo ważna jedenastka. Yaya Toure, uderzamy od razu i strzelę sobie w lewo i uwaga! To jest bramka, prowadzimy. O, niedobrze, moi drodzy, niedobrze. Di Natale, no i muszę przyznać, że zmienił mnie tym fake shotem teraz przeciwnik. Proste zagranie, ale jak widać skuteczne. Oj, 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 no i po co ja tak wybiegam tymi obrońcami? Nie ma szans, że ja dogonię. Saint-Maximin. Jeszcze po ręce majną ta piłka, ale wpada do siatki. No i tak się pięknie zaczęło. No a teraz nie oszukujmy się, no źle to wygląda. No i po co ci te greedy, synek? Jairzinho do Karima Benzemy. Karim, zabierz się z tym trochę szybciej. Karim Benzema! I to jest bramka, let's go! Francuz nas nie zawodzi. I znowu podłączył się Achraf Hakimi. Hakimi, wycofamy sobie to. Benzema, strzał i gol, moi drodzy. Wracamy na prowadzenie, czyli no tam, gdzie nasze miejsce. Ojej, ojej, Di Natale, o, Wajran, ja fatalnie gram w obronie ostatnio, naprawdę, nie wiem co się dzieje. Kylian Mbappé, Mbappe bardzo ładnie, Benzema, to musi być bramka, oczywiście, że tak, Karim, właśnie po to zapłaciłem za ciebie dwa miliony. Rozegrałem sobie, moi drodzy, rzut rożny, że tak powiem, po mojemu. Yaya Toure, Jairzinho, to jest szansa do strzału i to jest bramka i to jest pięć trzy. Teraz nie możemy już, moi drodzy, tego zwycięstwa wypuścić. Dobra, teraz to może nawet wyjdziemy z jakąś konterką jeszcze. Toure, głupia strata, nie, proszę. Tylko nie to, tylko nie strata gola po takich głupich stratach. O, Samuel Eto'o, dobry przechwyt, Eto'o, Benzema i moi drodzy, no mamy to. Teraz już wam mogę powiedzieć, że wygramy to spotkanie. Tak jest, to jest koniec. Bardzo ważne zwycięstwo. Karim Benzema zabiera piłkę do domu, ponieważ ustrzelił hat-tricka, rzecz jasna, Francuz. No i moi drodzy, mamy teraz bilans czternaście trzy. Wygląda to nieźle. No i lecimy z meczem o piętnastego wina. F C Drewnioki. O, Drewnioki mają nawet taki sam herb jak my. Zobaczmy sobie jeszcze na skład przeciwnika. Z przyzwyczajenia już to skipnąłem, ale na szczęście on tego nie zrobił. No i trzeba przyznać, że no jedenastka rywala wygląda bardzo, bardzo solidnie. Harry Kewell do Kyliana Mbappe, ten do Karima Benzemy i to jest piękny strzał i piękny gol. Aczkolwiek szczerze muszę wam przyznać, że nie chciałem w ten sposób uderzać, tylko po prostu chciałem oddać strzał lewą nogą. Dobra, dawaj Kewell, sporo miejsca tutaj masz. Harry Kewell, poszukamy sobie podanka i Kylian Mbappe, to musiał być gol. Zaskakująco dużo miejsca zostawił mi nasz rywal. Mam bilans piętnaście trzy i błagam, teraz tylko tego nie zepsujmy, bo wystarczy mi jedno zwycięstwo i nasz challenge będzie zaliczony i nie stracimy żadnej karty. Mam nadzieję, że tak będzie, także przejdźmy już do przedostatniego spotkania. F C H D W. No i oczywiście standardowo przeskipowałem skład z przyzwyczajenia, muszę się od tego odzwyczaić, ale może to i lepiej, może lepiej nie wiedzieć, jakie bestie rywal ma w składzie. Dobra, Kylian Mbappé, Kylian Mbappé ładnie ominął obrońcę i to jest bramka, Kylian, to może być bardzo ważny gol. Jairzinho do Karima Benzemy, błąd tam teraz rywala Benzema, z kim ty się ścigasz, z Zambrottą, musisz dać radę, Karim na dwa zero i moi drodzy, to może być bardzo ważna bramka, otóż przeciwnik opuszcza to spotkanie i mamy szesnaście trzy. Let's go, czyli nie będzie Quicksellu żadnej karty w naszym składzie. Oj, jest potwierdzenie moich słów, moi drodzy, oficjalnie trzecia ranga wbita, no i ten ostatni mecz jest nam niepotrzebny, bo na wyższą rangę już i tak nie mamy szans. No i w tym momencie możemy sobie już podsumować występy Karima Benzemy w tym FUT Champions. dziewiętnaście spotkań, osiemnaście bramek, siedem asyst. W tych osiemnastu bramkach są naprawdę ważne gole, no bo jak widzieliście zresztą sami w tych decydujących meczach Francuz strzelał naprawdę dużo. Ale nie zmienia to faktu, że ja Francuza sobie sprzedam, ponieważ trzyma on w miarę dobrą cenę, no i sprzedając go teraz za tyle monet, nie stracę na nim wcale tak dużo. Pomimo tego, że była to świetna karta, to jednak wolę się z Francuzem pożegnać. No i lecimy z nagrodami. Na szczęście dość gładko poszło nam z tym wyzwaniem, którym się mierzyliśmy w tym tygodniu. Na szczęście żadnej karty nie musimy quicksellować. Mamy tutaj aż trzy piki osiemdziesiąt cztery plus. Mamy aż trzy piki, jeden z pięciu piłkarzy Mistrzostw F U T, no i oczywiście paczuszki. Paczuszki, które też wyglądają nieźle, bo są dwie paki o wartości pięćdziesiąt ka, paczka Ultimate i dwie paczki z trzema informami, więc coś niecoś tutaj na pewno zarobimy. Już dostaliśmy siedemdziesiąt pięć tysięcy monet jakby z automatu, więc teraz jeszcze dołóżmy trochę coinsów, trochę fajnych overalli i zaczniemy sobie z tymi pikami czerwonymi może.
Jedziemy z pierwszym i dostajemy na dzień dobry Joselu. Okej, to jest bardzo przyjemny początek, osiemdziesiąt sześć overalla. Pik numer dwa. No chyba nie ma nic w drużynie tygodnia, co by mnie satysfakcjonowało. Jest Osimhen i chyba pójdziemy sobie go przepalić od razu. Dobra, zobaczmy, co w trzecim piku. O, Ward Prowse! Ej, dobra, mega fajnie oddało, jeżeli chodzi o overale. No i przechodzimy teraz do pików, z których teoretycznie można trafić nawet toty, więc przekonajmy się, co tutaj dostaniemy. No jest Miller, to nie jest toty, ale to jest bardzo przyjemny foderek. Pik numer dwa. I jest Navas. Ej, kolejny fajny overall. Bardzo fajnie oddaje, jeżeli chodzi o fodery. Myślę, że ikonę to na luzie zrobimy za darmo. Pik trzeci. I co tutaj? Aj, no to już na koniec gorzej. Pierwsza z paczek za pięćdziesiąt tysięcy. Jakiś walkoucik jakby był, to bym się cieszył. I dobra, jest walkout, nieważne jaki on będzie. To jest w porządku. I to jest Bernardo Silva osiemdziesiąt osiem. Dobra, bardzo fajnie. Zobaczmy, co w tej paczce za pięćdziesiąt ka. Widzowie, może będzie jeszcze lepiej niż przed chwilą, chociaż chyba się nie zapowiada. Będzie Çalhanoğlu osiem cztery. Dobra, ta paczuszka jest bez historii zdecydowanie. Dobra, teraz poproszę jakiś fajny zarobek z tych paczek. Wiecie co, jakbym tak zarobił, patrząc realnie, sto tysięcy z tych dwóch paczek, to będę zadowolony. Wiadomo, minimalnie jest sześćdziesiąt koła z tego gwarantowane. Ja bym chciał zarobić stówę, ale z tej pierwszej paczki na raczej zarobimy maksymalnie trzydzieści tysięcy. Tak jest, bo będą trzy informy warte Quicksell, prawda? No prawda, więc od razu chłopaków sobie quicksellujemy, no bo po co nam oni tak naprawdę? Tej, żeby spełnić mój cel, musielibyśmy zarobić siedemdziesiąt tysięcy. Czy jest to możliwe? No ciężko, musiałby być chyba Rashford, ale przekonajmy się, co tutaj dostaniemy. No dobra, jest walkout inform, czyli osiem cztery plus. To jest Hiszpan na napadzie i to będzie Joselu, czyli gość warty pewnie około dwudziestu tysięcy. No i to jest tyle, jeżeli chodzi o informy warte więcej niż Quicksell. No i co? Trafmy teraz tego wymiennego Toty, bo czemu nie? Paczka Ultimate leci i jest zwykły walkout tylko. I to jest Słowak na S O, więc to jest Škriniar. No i te nagrody były chyba takie przeciętne, ogólnie można powiedzieć. Jeszcze jest Inform, ale on będzie warty Quicksell. Nagrody mogły być gorsze, bo wyleciały nam wysokie overale w pikach. Jeżeli chodzi o wymienne paczki, to nic specjalnego, czyli można powiedzieć, że nie było źle, ale nikt tych nagród za tydzień nie będzie już pamiętał, nie? To jedziemy. W tym momencie jeszcze rzadki piłkarz osiem cztery plus, mamy taką niewymienną paczkę, więc może coś z niej dostaniemy. Dostaniemy walkout, więc też fajnie, brałbym w ciemno od razu taki traf. To będzie Verratti osiem siedem, przyda się również do S B C o ikonę. Otwórzmy jeszcze tą paczkę za pięćset pointsów, no to jest tylko pięćset FIFA pointsów, a jest gwarancja karty osiemdziesiąt pięć plus, więc całkiem w porządku. Może jeszcze akurat coś wyleci, aczkolwiek też wielkich wymagań nie mam, yy, chyba nie ma walkoutu nawet, więc będzie ten minimalny overall osiem pięć, zaledwie Acuña. Oprócz Acuni jeszcze jest Kostic, w sumie Tadic, no tam zawsze to jakiś minimalny foderek chociaż. Teraz z takiej niepozornej paczki Toty. Patrzcie, co się dzieje. Fandek dziewięćdziesiąt z podwójnej rozbudowy osiem jeden plus. No i najlepszy traf dzisiaj leci nam z takiej paczki, nie? Super. I mamy gotowe ostatnie S B C na paczkę z ikoną Prime World Cup lub M I T osiemdziesiąt osiem plus. Moi drodzy, nie musiałem kupować ani jednej karty, żeby to S B C zrobić. No i mamy to. Ta paczka wygląda mocarnie, nie ma zbyt dużych wymagań, ale trzeba pamiętać, że nadal jest tu dość sporo syfu do trafienia. No i oczywiście, moi drodzy, jakże mogło być inaczej, tą paczkę robimy sobie z szukaniem po klubie, po narodowościach. Zaczynamy, nie będę zbytnio kombinował, zaczynamy od litery B.
Więc przechodzimy, moi drodzy, do topowych narodowości plus, plus Węgry, no bo Węgry, jakby nie patrzeć, no też jest super trafić, no bo Ferenc Puskás, nieważne w jakiej wersji by tu wyleciał, to to będzie Big Win. To zapraszam! Niestety, ajajaj, szkoda. Tutaj krótka piłka, jeżeli chodzi o te niby topowe narodowości. Argentynę sobie wykluczmy od razu, przynajmniej mam nadzieję, że to będzie wykluczenie, a nie utwierdzenie się w tym, że to będzie Argentyńczyk, bo nikogo z Argentyny tu nie ma, prawda? Prawda. I to mnie bardzo cieszy. Dobra widzowie, sprawdzamy Anglię odważnie. No nie oszukujmy się, jest bardzo duża szansa, że mamy tutaj Anglika. Jeżeli miały być to Anglik, to proszę, może jakiś Wayne Rooney, Ferdinand Prime. To są fajne karty, którymi naprawdę nawet chętnie bym sobie pograł. Zobaczmy, czy to Anglia? Nie jest to Anglia, let's go! No mimo wszystko się cieszę. Jeżeli chodzi o Hiszpanię, to co? No mam Butragueño w wersji mid, ale nie obraziłbym się jakoś bardzo, jakby mi wyleciał w wersji World Cupowej albo Prime, bo wygląda całkiem przyjemnie. Po prostu zobaczmy, czy to Hiszpan? Nie, okej. Cel numer jeden, jeżeli chodzi o Włochy, Maldini. Zobaczmy, czy to Włoch? Nie są to Włochy. No dobra, to lecimy z coraz lepszymi nacjami, widzowie. No Niemcy, no to Matthäus od razu jakiś się nasuwa do głowy. Jakiś tam Filip, Philipp Lahm, Gerd Müller. Jest kilka fajnych kart, ale jest też na przykład Miro Klose. Oby go nie było. Uwaga, sprawdźmy! Nie ma nikogo z naszych zachodnich sąsiadów. Z Portugalii co? Eusebio jest fajny, Figo jest ok, no a reszta jest słaba. Sprawdźmy, czy to jest jakiś Portugalczyk. Proszę, Eusebio! Nie ma Portugalii, ale jaja. Dobra, co? Holandia. Pamiętajmy, że w Holandii jest pełno syfu. To nadal może być Van Basten, Van Nistelrooy, no po prostu pełno, pełno gówna, takiego jak Bergkamp, ale Johan Cruyff albo Ruud Gullit, to by było piękne. Więc sprawdźmy sobie, czy to Holender? Van Persie. Ajajaj, no i jest Robin, który jest tylko kartą na przepałkę. No przecież ten Robin w wersji mid to jest tragedia, nie oszukujmy się. To już Baby jego karta jest lepsza, bo przynajmniej biegać potrafi. Syf jak cholera. Bez historii paczka, widzę, do zapomnienia totalnie. No to pora się odbić po tej nieudanej paczce z ikoną. Paczka za tysiąc siedemset pięćdziesiąt Japońców lub za trzysta pięćdziesiąt tysięcy monet. No i jest teoretycznie ponad jeden procent szansy aż na ikonę Toty. I to właśnie my będziemy tym jednym procentem, miejmy nadzieję. Otwieram oczywiście za pońcy, cztery karty o cenie osiemdziesiąt sześć plus tutaj gwarantowane. Przekonajmy się, kogo dostaniemy. Leci ta paczuszka. I co jest inform? Niestety tylko inform trzeba powiedzieć, no bo nie mamy karty Toty. Jest Paulo Dybala. No okej, co jeszcze oprócz Argentyńczyka będzie? Mam nadzieję chociaż na jakiś fajny foder. Wow! Ej, to jest ciekawa paczka. Cztery informy. Casemiro, Thiago, Lukaku, Martinez, Mendy. No jest, jest sporo kart. osiem sześć plus, aż sześć kart dostaliśmy łącznie. No i okej, widzę, po sprzedaży Karima Benzemy Toty pora udać się na nowe zakupy. Za chwilę w kwalifikacjach do FUT Champions przetestujemy sobie Kevina De Bruyne, Team of the Year. Mamy go na dwanaście meczów na wypożyczenie, więc zobaczymy, jak Belg będzie śmigał. Natomiast tutaj w te dwa puste miejsca kupię zaraz dwie karty i może być to dla Was zaskoczenie, szczególnie ta druga karta, którą zakupię. Najpierw skupmy się na naszym nowym napastniku. Będzie to Johan Cruyff w wersji dziewięćdziesiąt jeden. Tradycji staje się zadość i Johan Cruyff jak co roku ląduje w moim klubie. Prędzej czy później to się musiało wydarzyć. Natomiast drugą kartą jaką kupujemy sobie do naszej jedenastki, będzie Andrea Pirlo. I to Andrea Pirlo w wersji TOTY ikony. siedemset trzydzieści tysięcy kosztuje Włoch. I teraz tak, dlaczego go kupuję? Po pierwsze, chcę sobie przetestować jakąś tą TOTY ikonę i padło akurat na Włocha, ale nie bez powodu. Padło na Włocha dlatego, że ja, jeżeli chodzi o włoskie kluby, najbardziej sympatyzu-, sympatyzuję z Milanem, a jak dobrze wiemy, Pirlo jest największą legendą właśnie Milanu. Ponadto karta wygląda dosyć przyjemnie. Wygląda, jakbyśmy w końcu dostali jakąś grywalną kartę Włocha. Tempo wystarczająco, do tego pięć gwiazdek sztuczek. Nic, tylko kupować, brać, grać, testować. Także mam nadzieję, że nie pożałuję tego zakupu. Oczywiście w to miejsce tutaj trafia nasz kochany Andrea Piździoch. Natomiast na napad leci oczywiście Johan Cruyff. Damy jeszcze tutaj Holendrowi odpowiednią pozycję. No i lecimy sobie to testować w kwalifikacjach do FUT Champions. Ale skrótami ze wszystkich dziesięciu spotkań nie będziemy się zajmować i skupimy się na naszych nowych nabytkach. Na pierwszy ogień pójdzie Kevin De Bruyne, który jest absolutnie genialny i w wielkim skrócie można by rzec, że karta Belga jest po prostu kompletna. K D B znakomicie dyryguje tym, co dzieje się na boisku, świetnie rozgrywa piłkę, potrafi podłączyć się pod akcję ofensywną i zdobyć bramkę, ale również bronić z resztą drużyny, gdyż nie brakuje mu statystyk obrony czy siły. Nie grałem lepszym pomocnikiem w tym roku i zrobię wszystko, by wypożyczoną kartę Belga zastąpić własną wersją Belga kupioną z rynku. Ostatecznie Kevin z pozycji środkowego pomocnika zdobył trzy bramki i zaliczył aż sześć asyst. Teraz zajmiemy się kartą Johana Cruyffa i tutaj bez zaskoczenia, jak co roku od razu polubiłem się z Holendrem i złapaliśmy wspólny język. Zazwyczaj, żeby zagrać Johanem, czekałem, aż trafię go w parce z ikoną, ale w tym roku musiałem wziąć sprawę w swoje ręce i zakupić kartę Holendra nieco wcześniej i zdecydowanie nie żałuję. Gwiazdki pięć na pięć i lekkość w poruszaniu się tym zawodnikiem to rzeczy, które po prostu uwielbiam. Johan zdobył parę bardziej imponujących bramek, a przy tych mniej imponujących po prostu był tam, gdzie trzeba i dostawiał nogę. Efekt: trzynaście bramek i trzy asysty w dziesięciu meczach i tytuł M V P kwalifikacji do FUT Champions. Dla mnie Cruyff jak co roku dziesięć na dziesięć. No i na koniec największa zagadka z naszych nowych kart, czyli Andrea Pirlo. Jak widzicie, sytuacji związanych z Włochem nie pokazałem wam za dużo, a to dlatego, że niestety, ale Andrea był po prostu niewidoczny. Dwie bramki i dwie asysty z pozycji pomocnika nie wyglądają może najgorzej, ale w porównaniu do Kevina De Bruyne, który również występował na tej pozycji, wygląda to słabo i niestety trzeba przyznać, że Pirlo w Fifie to po prostu nadal tylko Pirlo, trochę ulepszony i zboostowany, ale pewnych rzeczy po prostu się nie przeskoczy. Przyjemny dribbling i dobre podania to za mało, by stać się topową kartą, za bardzo czuć braki w szybkości, no i pomijam już fakt, że Włoch niestety przegrywa praktycznie każdy pojedynek fizyczny. Ostatecznie tym składem wykręciłem bilans dziewięć jeden, przegrywając dopiero ostatni mecz i tym samym tracąc szansę na dziesięć zero. W nagrodach za kwalifikacje nie trafiłem totalnie nic, jednak lekko uratowała je. Ostatnia paczka, dostaniemy chociaż ekrany za te kwalifikacje? No jest walkout, jej. Super, niestety nie jest to walkout Toty, ale jest Donnarumma, osiemdziesiąt osiem overall, zawsze to jakiś minimalny zarobek chociaż, nie?